Cześć, witam na kanale Ewa Marchewa. W dniu dzisiejszym przygotuję pyszne racuchy, szybkie, z jabłkami. Polecam, oglądajcie. Do przygotowania racuchów potrzebujemy 2 jabłka, 25 deko mąki pszennej, 250 ml mleka, cukier waniliowy, pół łyżeczki proszku do pieczenia, 2 jajka i szczyptę soli. Zaczynamy od obierania jabłek. Jeszcze drugie jabłko obieramy. Ścieramy jabłka na tarce o dużych otworach. Jeszcze drugie jabłko. Jabłko starte. I tak, dodajemy mąkę, mleko, 2 jajka, cukier waniliowy, proszek do pieczenia, szczyptę soli.
Mieszamy składniki i zaczynamy smażenie naszych racuchów. Wylewamy olej rzepakowy. Przygotowałam około 100 ml oleju i trochę wylałam na patelnię. Czekam, aż się rozgrzeje i rozpocznę smażenie moich racuchów. Rozpoczynamy smażenie. Formujemy małe placuszki. Wylewamy na patelnię. Zmniejszamy ogień jeszcze mniejszy. Łopatką przekładamy na drugą stronę. Jeszcze 20 sekund i wykładamy. Na talerz włóżcie ręcznik papierowy.
Wtedy wykładając placki, odsączycie nadmiar tłuszczu. I wykładamy. Piękne, pulchne racuszki. Dolewamy trochę oleju. Chwilę czekamy, żeby się rozgrzała patelnia. I wykładamy racuszki. A i jeden na środek. Dolewamy olej rzepakowy. Chwilę czekamy, aż patelnia rozgrzeje się wraz z olejem. I nakładamy kolejne placki. Wyciągamy ostatnią partię racuchów. Wykładamy na talerz. Odsączamy na ręczniku papierowym. I gotowe. Placki gotowe. Zobaczcie, jak wyglądają. Pyszne, aromatyczne, uwielbiane przez dzieci. Zróbcie je w domu. Bardzo proste i szybki przepis. I co? Podobał Ci się ten przepis? Jeżeli tak, subskrybuj i lajkuj. Polecam oglądać kolejne filmy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.